Siemanko, z tej strony Kłoczek, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Wróciłem z Poznania, byłem na PGA 2025, wypocząłem sobie elegancko, pozwiedzałem kilka stoisk i można usiąść do komputerka. Od razu z góry proszę o zostawienie lajka pod tym filmem, napisanie komentarza oraz przybicie suba, jeżeli dalej tego nie robisz. A jeżeli robisz, to cieszy się i mam nadzieję, że pamiętasz o tym, że streamuję na Kicku www.kick.com/kloczek777. Tam odbywają się streamki z Tibi, ale i nie tylko. Jeżeli trochę więcej czasu znajdę, bo mam ostatnio taki zapierdziel wszędzie. Do tego zapraszam was na mój serwer Discord, na którym ja organizuję konkurs na ponad 4000 Tibia Coinów. Ale to musicie sobie wejść i sprawdzić. Link macie na dole opisu. A my zaczynamy odcinek z Raid Shadow Legends, która aktualnie ma współpracę z żółwiami ninja. I możemy spotkać w niej takie postacie jak fioletowo-bandamowego Donatello, który jest supportem, niebiesko-bandamowego Leonardo, który jest tankiem, Rafaela z czerwoną bandamą, który jest atakującą postacią, oraz drugą atakującą postać, którą jest pomarańczowo-bandamowy Michał Anioł, którego możecie zdobyć, logując się przez 7 dni na rajda. A jest to legenda, więc naprawdę warto. Więc jeżeli chcecie zagrać, to jest na pewno ten moment, bo rejestrując się z mojego reflinka w opisie filmu bądź używając mojego QR kodu, zdobywacie dwa epickie czempiony, potężnego orka Galeka oraz Fayne, która posiada potężne obrażenia. Również po założeniu konta możecie przez pierwsze 48 godzin użyć kodu, który da wam jednego potężnego bohatera, a do wyboru ich macie kilku, ale pamiętajcie, używamy tylko jednego. A są nimi legendarny Sylwan Rurak, potężną Alicję, legendarnego supporta Tuchanaraka, potężnego Toliona z młotem, czy też Sun Wukonga, króla małp. Doświadczyłem też na własnej skórze, że Ultimate Death Knight to jest postać, która naprawdę robi rozpierdziel na arenach, więc go też warto wziąć pod uwagę, jeżeli chcecie karać na arenkach. Więc rejestrujcie się, QR code, linki w opisie. To tyle z informacji, przechodzimy do gry w Raid Shadow Legends. No i jesteśmy na naszym cudownym koncie. Jak widzicie, odebrałem sobie Wukonga. Wy również możecie go odebrać. Będąc na PGA wykonywałem Battle Passa. Wchodzimy na niego. Jak widzimy, mamy wszystko prawie odblokowane. I jest tu trochę tych nagród, dlatego ja je sobie elegancko odbiorę poprzez po prostu kliknięcie sobie go. Bang! Mamy to. No wszystko odbierzmy, po prostu klikajmy.
Odbieramy sobie, jeszcze brakuje nam jednej misji, jeszcze brakuje nam 10 punktów, żeby odblokować sobie postać plus dwa kurczaki na czwarty poziom. Spędziliśmy już 9 dni w rajdzie, więc odebraliśmy Michelangelo, który jest mega mocny i to na nim się skupimy. Ściągamy z niego te itemy. Dziękujemy KL za obecność, ale niestety to z ciebie secik będziemy ściągać, gdyż ma najlepsze itemy, jakie aktualnie możemy mieć. A więc nakładamy czapeczkę od KL-a, rękawiczki, zbroje, buty i mamy 4 itemy z seta pod lifesteal. No i tutaj pod percepcję łuczywo legendarne z 6 gwiazdkami oraz tarcza. Dzięki temu dostaniemy 5% speeda i 40 accuracy. Do tego mamy gemy, więc wydamy je na masterię i kupimy sobie od razu wszystkie scrolle za 800 gemów, a będzie to wyglądało w taki sposób, że klikamy sobie elegancko tutaj. Pyk, pyk, pyk. Tutaj lecimy w tym. Pyk, cyk, myk. No i teraz jeszcze mamy jedno do odblokowania, tutaj na tierze szóstym. Niestety musimy mieć sześciogwiazdkowego Michaela, czym się dzisiaj pewnie zajmiemy. Dostaliśmy trochę kurczaków, więc jest szansa, od razu bierzemy sobie tutaj daily, zalogowanie. Jest szansa, że wbijemy go na szóstkę. Jest taka szansa, wejdziemy do tawerny z nim. No i tak naprawdę tu mamy kurczaki, więc to nie ma szansy. To robimy to dziś. Normalnie robimy to dziś, tylko musimy go wyekspić na max level. A myślę, że nie będziemy się pierdzielić i po prostu wrzucimy go sobie tutaj. Damy mu zielone piwka. Total exp 900 tysięcy, 48 piwek za 330k. Klikamy upgrade. Elegancko, 50 level. I wrzucamy 5 kurczaków i robimy upgrade Michaela na sześciogwiazdkową postać. Yeah! Elegancko. No i co? Teraz przydałby się ascent na tą postać. Ja zebrałem tylko wialek podczas pobytu na PGA na 3 gwiazdki, więc od razu to zrobimy, bo dostaniemy pasywkę. Pyk. No i Michael jest takim rozpierdzielaczem teraz. Możemy dać też od razu masterię, więc wrzucamy sobie Warmastera. No i mamy pięknego Michaelka. Jeszcze oczywiście będziemy wbijać ascendy. Żeby tego było mało, mamy też opening. Więc zrobimy opening sobie tutaj tych wszystkich gemów. Mamy też 15% szans na fajne postacie. Już wybrałem sobie postacie, które chciałbym dostać ze zwiększoną szansą i sprawdzimy, może trafimy jednak tą postać. Otwieramy 10 niebieskich shardów. I czy wypadnie legenda? Jak na razie same niebieskie. Jedna fioletowa Sikara. A z tego co widzę, no nie jest jakaś zbyt wybitną postacią. Dobra, otwieramy te 4 niebieskie. Teraz będę musiał pojedynczo, więc jak coś wypadnie, to po prostu wam to wrzucę.
No niestety nic nie wypadło ciekawego, więc lecimy z Void Shardikami. No i tutaj daliśmy sobie szansę na spróbowanie zdobycia naszego Leonardo. Ciekawe, czy wypadnie, no jest jakaś szansa. No jest słabiutko, ale nie ma co płakać, mam jeszcze 5 Sacred Shardów, no i tu liczymy na jackpot, tak? Jedziemy. Pierwsza fioletowa Wuji, kolejna fioletowa Adriel. No ale teraz może jakieś złotko, co? Legenda. Dalej fiolet, no niestety. Honoru. No chyba nie idzie za dobrze. Masamoto. Nie jest to za dobra postać. Niestety nie wypadło nam nic ciekawego. Do czegoś na pewno te postacie się przydadzą. No ale to nie jest to, co chcieliśmy, nie? No i od czego zaczniemy? Polecimy standardzikiem. Myślę, że wygramy 10 Greater Arcane Potionów na Arcane Keepie. Lecimy z misjami. Czuję, że tym teamkiem zrobimy taki rozpierdziel, że normalnie zaczynamy od 11 stage'a i zobaczymy, co to będzie. Ej, czemu nie ma tu Michała Anioła? Dobra, i teraz lecimy, no. No i teraz będzie akcja. Ciekawe w sumie, czy damy radę to pokonać. Ciekawe. Może to nie być takie proste. Ej, dobra, damage duży zadaje. Ej, dobra, trochę bije. Może trochę przesadziłem. Dawaj. Dacie radę. Myślę, że Wukong teraz zaraz zginie. Chociaż... Jeszcze się trzyma, jeszcze się trzyma. Ej, dobrze leci. Jak na 70 level bossa. Myślę, że dalszy poziom nie będzie problemem. To był 85 poziom bossa. To 25 leveli wyżej. Na pewno nie dawałem rady tego stage'a przejść, a przeszedłem go jeszcze szybciej niż ten 10, co właśnie wtedy robiłem. No, 95 poziom może być ciężko, ale spróbujemy. No, zadaję damage'a, zadaję damage'a. Jeden nie żyje, rycerz. Drugi też zaraz zginie. No i został tylko rycerz i Michał Anioł. Myślę, że rycerz to zaraz zginie. Czy Michał Anioł da radę go przebić?
Ma mocny lifesteal, ładny speed. To wygląda jak win. Full HP. Cyk, z pasywki przytankowane. Ej, dobra, on go niszczy, nie? Jak wy mi powiecie, że nie warto wchodzić na Raid Shadow Legends przez 7 dni, żeby odebrać go, to ja nie wiem. Widzicie, co on robi? Ej, on go soluje, stary. Ja bym to solo pewnie z nim przeszedł. Ja bym spróbował, tak szczerze, 120 poziom tego stage'a, nie? To jest realne do zrobienia. Ej, no bitwa jest długa, ale dają radę, zrobią to. No i został sam Michał Anioł, nie? 1 na 1, pasyweczka, broken, nie? Patrzcie, co on robi. On se dodżuje taką spelę. A jak dostanie, to się wylecza do full HP. Ostatni szocik, pyk i mamy to, wygrywamy ze 125. No tylko jeżeli chcemy to farmić 3 minuty, to trochę czasu zajmuje, więc czy to się opłaca? Pewnie nie. Lepiej robić sobie te niższe stage, więc pobijemy stage sobie 11 do misji, pofarmimy Greater Arcane Potiony. Wrócę do was, jak już wyfarmimy questa. Dobra, wykonaliśmy te misje, które mieliśmy. Trochę mi na to zleciało, ale mamy też do odebrania ostatni level passa, więc odbieramy sobie od razu. Ja tego czempiona w ogóle mam. Gdzie na pewno chciałbym się udać, to raczej będzie to arenka. I tutaj na Classic Arence mam nadzieję, że za dużo Death Knightów nie będzie. Na przykład spróbujmy tutaj Death Knightcika pokonać. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Mamy nasze giga super postacie, ale no ten Death Knightcik jest naprawdę potężny na tej arence. Czy wygramy? No tu udało nam się wygrać na szczęście, ale niektóre Death Knighty to są nie do pokonania, stary. Bijesz je i nic im się nie dzieje. Powalczymy sobie kilka arenek. Co by nie było. Ładny damage'ik zadała. Cowabunga. Jakieś respienie wjechało. Ale raczej będzie winek. Kolejny winek. Lecimy tu z kolejnym. Tutaj taki ziuteczek na hitka elegancki. Myślę, że na hitka nie padną, ale...
Cyk, pyk, S. Wygraliśmy kolejną tutaj jedną postać. No to oczywiście, że pokonamy, a co? Darmowe punkty do arenki. Jeb, spały w łeb, 45 total powera. Mamy niby więcej, powinniśmy wygrać, ale już nam jedną postać napieprzyli. KLK nam zabili. No ale tu został tylko KL, więc pyk i wygrywamy. Elegancko. No to co, myślę, że kampania i sprawdzamy, jesteśmy na brutalu już. A mamy do odebrania też za harda w ogóle szardzika. No dobra, to otwieramy go. Może tym razem legenda, już nie ma eventu, bo to była końcówka. No i jakiś hosek, który niby na arenkach jako tako daje radę. A my przechodzimy brutalską kampanię. No i co, wjeżdża nam żółwik i wiedzie nam małpa. Albo nie, a może spróbujemy zrobić go samym żółwiem? Let's go, spróbujmy, sprawdźmy, co to za potwór. Ten shieldzik jest fajny, podoba mi się ten shieldzik. Ej, mi się wydaje, że on przejdzie tą kampanię, nie? Tym żółwiem. Ty, no wymiata. Przeszedł sobie elegancko. No i jest boss. Sprawdźmy to, czy sobie poradzi z bosidłem. No ale tak szczerze, to jeszcze daleko, żeby on w ogóle nie miał podjazdu do czegoś. No jest tak mocny. Tak wszystko kasuje. Jedyne co, to nie ma za dużo AOE-ków. Jakby miał tak jeszcze z dwa AOE-czki zamiast te single targety, coś pięknego by było. Nie no, żartuję oczywiście, no to by było zbyt broken. No i boss 9-7. 119 poziom. Myślicie, że będzie jakiś problem? Totalnie nie. Sprawdźmy tą smoczycę. Mieliśmy z nią problemy, pamiętam. Znaczy no, ja miałem problemy, wy tego nie widzieliście nawet, jak sobie grałem na moim nowym koncie. Ale no tutaj już dużo <laughs> łatwiej idzie. Cowabunga.
Stary, nic mu się nie dzieje. Nic mu się nie dzieje, nie? Ez? Ej, dobra. Tu był lekki problem. Okej, nie udało się. Mamy to. Wyszło, no, trzeba było kontrę, nie? Po prostu czerwonego czempiona wrzucić. No, ale nie spodziewałem się, że będzie tak ciężko. No i boss 10. stage'a. No na razie ta walka nie idzie źle ogółem. Tylko mój rycerz pada i nie wiem, czy on wytrzyma to. Może być ciężko. No a jak zginie, no to nie dostaniemy 3 gwiazdek. I nie podoba mi się to. Bo chyba, no, nie siądzie. Chyba że jakiś stun by wszedł, ale nie wiem, czy on tu stuna dostanie, taki smok. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Kto pierwszy kogo zabije? Oto jest pytanie, no. Zdecydowanie mój ziutek już ginie. Niestety. Ale chociaż go wykończy, tak? No i mam na to pomysł, no chyba przerzucimy po prostu seta na lifesteal z Wukonga. No i co? I zrobimy to. Myślę, że z lifestealem da radę. No i jak widzicie, lifestealek wjechał secik i full HP obie postacie. Elegancko kasujemy smoczysko. Już tylko chwila została, jeszcze pewnie może buffa odpali, że będzie nieśmiertelny. Ale może zdążę. Zdążę go zdedać? Jest, mamy to. Pokonany, 3 gwiazdki. Ej, no i mamy to. Boss 12 stage'a, Brutala, czyli no ostatni boss w tej kampanii. No i let's go. Potworki są zielone, tak jak my, więc jest okej. Nie powinny nas chyba zdedać. Nie mają przewagi. Ale coś czuję, że będziemy musieli dołożyć drugiego czempiona. No ale zobaczymy.
Najgorzej tu będzie, właśnie tu, jak już nie mamy kałabangi. Mogą nam trochę zasadzić tego damage'a, a buffy mają całkiem, całkiem mocne, no, te buffki. Zobaczymy. Na razie jest full HP, na razie jest full HP, jest ok. Zaraz kolejny cios, podbródek, pyk. Ginie. Dobra. No to już raczej bez problemów, tak? Jest i on. Ej, dobra, jaki mu damage zajebaliśmy jednym ciosem z tej kałabangi. A on też dostał, o kurde, ej, sporo dostał. Dobra, party dude. Zajebiście, przytankowane. Ej, dobra, sporo bije, sporo bije, jeszcze nie mamy, ej, nie mamy life leecha. Ej, wyłączył nam life leecha, co za chłop, ty. Ma 60% szansy, że na dwie tury nam wyłączy te leczenie. No tak naprawdę tylko to nas pokonało, nie? Jakbyśmy mieli leczenie, byśmy to raczej wygrali. Więc może spróbujemy po prostu, aż leczenie nie siądzie? O, teraz na przykład nie siadło, nie? I mamy wina, no ale dwie gwiazdki, bo mieliśmy Knighta. To co, próbujemy? Dobra, próbujemy, trudno. Dawaj, proszę. Nie wyłączaj leczenia. Najgorsze, że on bije jeszcze te poboczne, nie? I on marnuje na to tury. No i już dwie tury poszły sobie. Czy damy radę? Pół HP już nie jest źle. Udało się, kryt. Siadł kryt i mamy to. Przeszliśmy kampanię na Brutalu. Mamy wszystko do odebrania. W ogóle widziałem, że mamy tam książkę w ogóle legendarną. Odebraliśmy sobie tutaj. Został nam poziom tylko Nightmare, którego sobie na pewno przejdę, ale mamy też szardzika Sacreda, więc od razu go klikniemy, bo nie mogę się doczekać. Nie mam slotów. Dobra, dokupimy. Dokupujemy za 1,5 miliona sloty. A Heros niestety fioletowy wyskakuje nam. Ale to jest jakiś szef, stary, na Fire Knighta. Podobno to jest jakiś szefito, więc spoko. Generalnie on frizuje i podwyższa atak speeda, więc jest mega mocny. Odpaliłbym jeszcze, bo daily trzeba robić klan bosiki, więc wlecimy na Demon Lorda. Nasz teamek trochę się zmieni, bo zrobimy w sumie tak. Damy naszego Michaela, najlepszego. Damy naszego buffującego KL-a i małpę. Myślę, że to będzie spoko. Jeszcze zróbmy quick battle, oczywiście easy to tam luz. Będzie lajcik, ładny damage. 2,7 miliona to już jest full.
Dostaniemy najlepszą skrzynkę, czyli Warrior Chesta. Ale to by było na tyle w tym odcinku. To byłem dla was ja, Kłoczek. Jeżeli chcecie ze mną pograć, a na pewno chcecie, to nie zapomnijcie o logowaniu się przez 7 dni, żeby zdobyć Michała Anioła, użyć jednego kodziku, na przykład na Broken Arenowego Death Knighta. No i pamiętajcie, że rejestrując się z mojego linku w opisie bądź QR kodu, możecie zdobyć dwa epickie czempiony, Ultimate Galeka oraz Fayne. Dziękuję za oglądanie, to byłem ja, Kłoczek. Do zobaczenia na polach tibijskich, jak i rajdowskich. Trzymajcie się, cześć!